Co jest?
What the hell? I can't figure out what is going on here.
Co to było? Co tam się dzieje? Ciśnienie spadło, mam 1500.
Yeah, I got it the same up here.
U mnie też. Przecież jest pełna moc.
Yeah, I'm at 15. Well, that's full power right there. We're stuck on something.
Może to jakiś zaczep.
I just don't know what.
Lepiej uważać.
Okay, let's stop. Just back the whole thing out.
Stop. Niech klatka wraca do wody.
Get it out of the block. We'll let it free fall out, okay?
Zdejmijcie linę z bloku i niech kręci na pusto.
What was that?
Co to było?
Oh my God, seriously?
Hydraulika. O rany, poważnie?
Anytime you see fluid shoot from there,
Jak cieknie płyn, to jest niedobrze.
Oh, Lord.
No to pięknie.
I think we pressurized the gearbox and blew the front plate off of it.
Wygląda na to, że pękła pokrywa przekładni.
If that's blowing, I don't even know what we're gonna do.
Jeśli tak, to mamy przechlapane.
We don't do anything without that block.
Bez bloku nie da się łowić.
Block's not turning.
Blok nie kręci.
We're not earning. This could end the trip right now.
To może być koniec rejsu.
Okay, let's cut that and get the buoys out here with this line.
Wyrzućcie boje za burtę.
I gotta go down and check this out.
Muszę iść i sprawdzić. Aby łowić na długiej linie, na Patricia Lee zamontowano blok o czterokrotnie większym udźwigu niż stosowany do podnoszenia pojedynczych klatek.
Blew the whole circle off, chipped all the paint.
Widzisz? Tutaj są pęknięcia.
You see it cracked right here.
Musimy to zdemontować.
We must have just completely blown the whole seal out of that motor.
Na szczęście mamy drugi.
We do have a different motor.
Trzeba spróbować.
Oh, yeah.
It's worth a try.
Szyper Carlton chce wymienić blok na słabszy.
I don't know about this one.
Nie wiem, co z tego będzie.
I think we're running too much pressure for this one.
Ciekawe, czy wytrzyma.
It's got a different torque ring in it.
Ma inne przełożenie. W nadziei, że przez jakiś czas będzie można łowić.
If we don't get this fixed, our trip is over.
Jeśli tego nie naprawimy, to będziemy musieli wracać do Dutch, co zajmie nam 4-5 dni.
Run to Dutch Harbor is 4 or 5 days. We're gonna see if we can fix it.
Zobaczymy, czy się uda.
We have to. We have no option.
Musimy to zrobić, nie mamy innego wyjścia.